Dzień Kobiet jest doskonałą okazją do przedstawienia anegdot, ciekawostek z ksiąg wybranych, a na początek generalna zasada.
Kobiety nie bij, nawet kwiatem, nie wolno, nie masz prawa, czyś kolegą, bratem, mężem, kobiety nie bij, nawet kwiatem.
Przeprowadziłem ankietę i jak wynika z ankiety, mężczyźni mają różne zdania na temat, po co na świecie są kobiety.
Żeby przyszywać y, guziki, bo chłop sam nie przyszyje.
Żeby szykować dla nas drugie śniadanie.
Żeby po głowie głaskać, gdy człowiek ma zmartwienia.
Żeby uwagę zwrócić, jak brzydkie słowo powiesz.
Żeby gotować kluski z serem i kogiel mogli dzielić się deserem.
Żeby uczyć nas w szkole różnych ciekawych rzeczy.
Żeby, żeby w obronie stanąć, gdy krzyczy na nas tata.
Żeby przysyłać paczki na obóz w czasie lata.
Żeby się o nas troszczyć, żeby nas osłaniać i zadawać różne trudne pytania.
Ja wiem, kto w życiu myśli, gdy pisze list, bardzo kocha, pisze długi list. Ludzie, zejdźcie z drogi, bo listonosz jedzie. Ciężka jest od listów torba listonosza dziś. Ludzie, zejdźcie z drogi, bo listonosz jedzie. Może Ktoś na ten list, że ja gubi brat. Do starego może dziś. Ludzie listy piszą, zwykłe polecone, piszą, że kochają, pieśnią całują się. Ludzie listy piszą, nawet w małej wiosce listy
Dzień dobry panom i paniom. Jestem listonoszem. Dziś dla pań od rana. Telegramy roznoszę. Już zmęczyłem się trochę. A tu? A tu droga daleka, lecz telegram pilny i nie może czekać. Życzę dużo zdrowia, szczęścia i serdecznych życzeń.